Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się tematem błędu P0109, który dotyczy czujnika ciśnienia bezwzględnego w kolektorze dolotowym lub czujnika ciśnienia atmosferycznego. W tym filmie wyjaśnię, co oznacza ten błąd, jakie są jego objawy, a także jak go zdiagnozować i naprawić. Pamiętajcie, że ten film ma charakter informacyjny i nie zastępuje profesjonalnej diagnostyki. Jeśli podejrzewacie, że wasz samochód ma problem z czujnikiem ciśnienia, koniecznie skonsultujcie się z mechanikiem. Zapraszam do oglądania. Kod P0109 oznacza problem z obwodem czujnika ciśnienia bezwzględnego w kolektorze dolotowym, MAP, lub czujnika ciśnienia atmosferycznego, BARO. Czujnik MAP mierzy ciśnienie powietrza w kolektorze dolotowym, a czujnik BARO mierzy ciśnienie atmosferyczne. Te informacje są wykorzystywane przez moduł sterujący silnika, ECM, do obliczenia ilości paliwa, która należy wtrysnąć do silnika. Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu P0109. Uszkodzony czujnik MAP lub BARO. Czujnik może być uszkodzony lub zużyty, co może powodować błędne odczyty. Problem z oka. Przewody czujnika MAP lub BARO mogą być uszkodzone, co może powodować przerwanie obwodu. Problem z złaczem. Złacze czujnika MAP lub BARO może być uszkodzone lub zanieczyszczone, co może powodować słaby kontakt. Nieszczelność w układzie dolotowym. Nieszczelność w układzie dolotowym może powodować błędne odczyty czujnika MAP. Problem z modułem sterującym silnika, ECM. W rzadkich przypadkach problem może leżeć po stronie ECM. Aby zdiagnozować kod P0109, należy wykonać następujące czynności. Sprawdzić czujnik MAP i BARO. Należy sprawdzić, czy czujniki nie są uszkodzone lub zużyte. Można również sprawdzić ich rezystancję za pomocą multimetru. Sprawdzić okablowanie. Należy sprawdzić, czy przewody czujników nie są uszkodzone lub przerwane. Sprawdzić złacza. Należy sprawdzić, czy złacza czujników nie są uszkodzone lub zanieczyszczone. Sprawdzić układ dolotowy. Należy sprawdzić, czy w układzie dolotowym nie ma nieszczelności. Sprawdzić moduł sterujący silnika, ECM. W rzadkich przypadkach może być konieczne sprawdzenie ECM. Naprawa kodu P0109 zależy od przyczyny problemu. Jeśli problem leży po stronie czujnika, należy go wymienić. Jeśli problem leży po stronie okablowania lub złacza, należy je naprawić lub wymienić.
Jeśli problem leży po stronie układu dolotowego, należy usunąć nieszczelność. Jeśli problem leży po stronie ECM, może być konieczna jego naprawa lub wymiana. Przed rozpoczęciem naprawy należy zapoznać się z instrukcją obsługi pojazdu. Należy używać odpowiednich narzędzi i sprzętu. Należy zachować ostrożność podczas pracy z układem elektrycznym pojazdu. Jeśli nie jesteś pewien, jak naprawić problem, skonsultuj się z mechanikiem. Kod błędu P0109 może objawiać się na wiele sposobów, w zależności od konkretnego modelu samochodu i jego systemu zarządzania silnikiem. Najczęstsze objawy to zapalenie się kontrolki check engine. To najbardziej oczywisty objaw, który wskazuje na problem z silnikiem. Problemy z uruchomieniem silnika. Silnik może mieć problemy z uruchomieniem lub może gaśnać zaraz po uruchomieniu. Szarpanie i nierówną praca silnika. Silnik może pracować nierówno, szarpać lub tracić moc podczas przyspieszania. Zwiększone zużycie paliwa. Wadliwy czujnik ciśnienia może prowadzić do zwiększonego zużycia paliwa. Zmniejszona moc silnika. Silnik może mieć zmniejszona moc, szczególnie podczas przyspieszania. Aby zdiagnozować kod błędu P0109, należy wykonać następujące czynności. Sprawdzenie połaczeń elektrycznych. Należy sprawdzić, czy wszystkie połaczenia elektryczne do czujnika ciśnienia są prawidłowe i nieuszkodzone. Sprawdzenie czujnika ciśnienia. Należy sprawdzić, czy czujnik ciśnienia nie jest uszkodzony. Można to zrobić za pomocą multimetru lub skanera diagnostycznego. Sprawdzenie przewodów i węzyków. Należy sprawdzić, czy przewody i węzyki podłaczone do czujnika ciśnienia nie są uszkodzone lub zatkane. Sprawdzenie ciśnienia w kolektorze dolotowym. Należy sprawdzić, czy ciśnienie w kolektorze dolotowym jest prawidłowe. Można to zrobić za pomocą manometru. Naprawa kodu błędu P0109 zależy od przyczyny problemu. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonym czujnikiem ciśnienia, należy go wymienić. Jeśli problem jest spowodowany uszkodzonymi połaczeniami elektrycznymi, przewodami lub węzykami, należy je naprawić lub wymienić. Jeśli problem jest spowodowany nieprawidłowym ciśnieniem w kolektorze dolotowym, należy znaleźć przyczynę tego problemu i ja usunąć. Wtyczki Auto24 to specjalne złacza, które umożliwiają łatwe i szybkie podłaczenie czujników i innych urządzeń do samochodu. Wtyczki Auto24 są dostępne w różnych rozmiarach i typach, aby pasowały do różnych czujników i urządzeń. Kod błędu P0109 może być spowodowany różnymi problemami, ale najczęściej jest spowodowany uszkodzonym czujnikiem ciśnienia, uszkodzonymi połaczeniami elektrycznymi lub nieprawidłowym ciśnieniem w kolektorze dolotowym. Aby zdiagnozować i naprawić ten kod błędu, należy wykonać szereg czynności, w tym sprawdzenie połaczeń elektrycznych, czujnika ciśnienia, przewodów i węzyków oraz ciśnienia w kolektorze dolotowym. Wtyczki Auto24 mogą ułatwić podłaczenie czujników i innych urządzeń do samochodu.